O! To się już nagrywa.
No.
Dobra, to my się już mamy witać, czy co? To co?
E...
Blurb. No coś takiego. Witajcie na kanale PiJemy. Nie wiem, jak to tam będzie.
Mikrofon jest włączony?
O ja nie wiem. Czekaj, ja sobie fryzurę poprawię. Nie, tak było lepiej. To, tak. Czekaj. <laughs> Witajcie na kanale PiJemy.
Dzisiaj próbujemy różne piwa, które udało nam się znaleźć w Szkocji i PiJemy je po raz pierwszy.
I trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy wytrwali do końca odcinka.
Miłego oglądania. Na pierwszy ogień idzie Proper Job Cornish I P A.
No jeszcze skład przeczytaj. No. Jakby co, mam otwieracz w domu.
Pachnie ładnie, jak piwo. Całkiem dobre.
No, naprawdę.
Nie jak taki sikacz.
No, to jest nie jak tyskie.
No jest całkiem, całkiem. Nie znamy się na piwach jakoś bardzo.
O Jezus, gorzkie, fuj.
Joli nie smakuje.
Nie, ble.
No czuć taką goryczkę. Ale jest dobre.
Fuj, dobra, dopiję to, ale
Jak dla mnie jest dobre.
dla mnie nie, dla mnie. Chyba że ktoś lubi gorzkie piwa, to tak, ale mega, mega gorzkie i ja nie lubię mega gorzkich piw, ja lubię słodkie.
Czuć goryczkę, mi smakuje. Porównanie piw z tej samej firmy. Jedno jest bezalkoholowe, drugie jest normalne. Są to piwa typu Bold Citrus. Kolor zbliżony. Taki ciemniejszy troszeczkę niż, niż normalne piwo. Nie pachnie jak piwo, pachnie cytrusowo jakoś.
No bo to jest pewnie ten, yy, cider.
No dobra, to najpierw bezalkoholowe.
Jezus, poczekaj, ja nie wiem, gdzie ja mam bezalkoholowe. Tu.
Po lewej. Niedobre.
To nie smakuje... Jezu, jakie piwa bezalkoholowe są niedobre. To smakuje...
Tak, tak jak woda.
Woda, dokładnie.
Woda gazowana.
Gorzka. Gorzka woda gazowana. Trochę, nie?
Woda gazowana z jakimś cytrynopodobnym smakiem.
Ale delikatnie. Jezu, bez sensu. Kto to pije?
No i zobaczmy, jak smakuje alkoholowe. To też dziwnie pachnie.
Ale lepiej.
Smakuje trochę lepiej, ale nie jest dobre.
Ale nie da. Nie. Ghost Ship. Jedno i drugie jest niedobre.
Takie siki.
Weroniki.
Nie, nie smakuje mi to piwo.
Nie. To już tam, nie, tamto też nie. Nie, nie. Jak na razie dla mnie nie ma nic.
Tego osobiście ja nie polecam. Nie wiem jak ty, Jola.
No absolutnie.
Więc to odpada. Dwa piwa typu ale. Jedno to Bishop's Finger, a drugie to Black Sheep Ale. Najpierw Bishop Finger.
Na zdrowie. Ty jeszcze ani razu na zdrowie nie było.
Pachnie ok.
Jak ciemne piwo. Trochę. Chociaż to nie jest jeszcze ciemne piwo. To nie jest dla mnie jeszcze ciemne piwo.
Taki karmelowy smak. To jest ok.
No, bo to ciemne. To jest dobre. To mi smakuje.
I jak oceniasz Bishop Finger?
Kupiłabym to. Drugi raz.
No, to jest dobre. Więc spróbujmy Black Sheep, czarna owieczka. Czarna owca.
Ale... Nie wiem.
Takie bezzapachowe.
Nie, to ma zapach, ale...
Słabszy niż...
To ma zapach nieokreślony.
Spróbujmy. Mocniej nagazowane niż to. Takie... Nie, nie jest mocne.
To jest bardziej wyraziste.
Taki de...
To jest
To jest takie mocniejsze, właśnie tak jak mówisz, bardziej wyraźnisty, bardziej silny smak ma. Taki mocniejszy charakter, można powiedzieć. A to jest takie delikatne.
Ale mocny charakter. No. Piwo dla bab.
Karmelowy kolor obydwa miały. I obydwa mogę polecić.
Tak, ja też. Czarne piwa są dobre. Ciemne, <laughs> w sensie.
Także Black Sheep Ale i Bishop Finger Strong Ale polecamy. Dwa hobgobliny. Ten niebieski hobgoblin jest ciemny.
Boże. I on ma, weź rękę, pięć przecinek dwa procent.
Mhm. A ten jest złoty, jak sama nazwa wskazuje.
cztery przecinek pięć procent.
To od którego zaczynamy? Może od jasnego.
No, bo to będzie niedobre.
Nie jest zbyt intensywny zapach.
Ale jak stare skarpetki.
Pachnie? Nie, pachnie jak piwo.
Ale cytrusowe znowu.
Nie jest dobre.
<laughs> O fuj! Nie, ja tego nie wypiję, to jest niedobre. Nie.
Smakuje trochę jak to bezalkoholowe, ale jest troszeczkę lepsze.
Nie, nie, fuj. Nie.
O nie, to mi nie smakuje.
Mm. Ale piję do dna.
Jest trochę lepsze niż to bezalkoholowe, ale też nie jest zbyt dobre.
Podejrzewam, że to będzie mój faworyt, bo to jest najciemniejsze piwo, jakie dzisiaj mamy.
No dobrze. Nieprawda.
Jak nieprawda? To jest najciemniejsze. Prawda?
Jakie do tej pory mieliśmy. Ale mamy jeszcze dwa ciemne piwa, Jola.
Aha. <laughs>
Pachnie karmelowo.
To będzie mój... A, dobra.
Spróbujmy. Mocno karmelowe, ale takie...
Dobre.
Taki bardzo łagodny ma ten smak.
Dla mnie jest super. Ja lubię ciemne piwa, jak już wspominałam, więc dla mnie jest super.
Ciemny Hobgoblin ok. Złoty taki, taki sobie. A jakie jest twoje zdanie?
Yy, ciemny Hobgoblin jest super, złoty Hobgoblin jest ohydny.
Także jeżeli chodzi o Hobgoblina, to polecamy ciemnego Belhaven Black, Scottish Scout
Ciemny. To będzie typowo szkockie piwo.
i Dunkel Dark Lager.
Dark lager.
Belhaven Black jest bardzo czarny,
Gdzie ty to Haven widzisz? Mhm.
a Dunkel jest taki troszeczkę jaśniejszy. <clears throat> Może zacznijmy od tego jaśniejszego. Pachnie bardzo charakterystycznie. Karmelowo?
No, słodko.
Tak mocno karmelowo.
<laughs>
Jest łagodne, bardzo łagodne, bardzo karmelowe.
Dobra.
Jest dobre, no.
Dobre. Dobre jest to piwko.
Dunkela polecamy.
Tak. Absolutnie.
Zobaczmy, jak smakuje Belhaven Black.
Ale to tak bardziej karmelowo.
No tak, jeszcze bardziej karmelowo pachnie.
To może być dobre.
Spróbujmy.
<gasps> Kawka.
No to jest, to jest takie bardzo kawowe.
Kawowe. Kawowe. Mhm. Ja czuję kawę. Kaw kawowe.
Ja czuję karmel, ale to może jeszcze po tym poprzednim.
Nie. Dla mnie to jest ewidentnie kawowe piwo. No to.
Hints of chocolate. Nie jest nic napisane o kawie. Mi kawą nie smakuje, mi tak bardzo karmelowo jakby smakuje.
Alan, tobie wszystkie piwa smakują karmelowo.
Nie tylko te ciemne.
Dla mnie to jest kawka.
No ja, ja kawy nie czuję. Chociaż może trochę. Belhaven Black i Dunkela Dark Lagera polecamy jak najbardziej.
Polecamy!
Już będę wiedziała, co kupować.
Dzięki za wytrwanie do końca.
Dajcie znać nam w komentarzach, jakie jest wasze ulubione piwo.
Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Ciao!
Dzięki za wyt... Dzięki za wyt... Tą ręką.